Pomimo że wiedźmiński tryb życia nie wydaje się być zbyt skomplikowany, bo polega mniej więcej na podróżowaniu od miasta do miasta i od wioski do wioski, przyjmując po drodze zlecenia na przeróżne potwory, a następnie zimowaniu w wiedźmińskiej twierdzy, to trzeba przyznać, że taki prosty wiedźmiński tryb życia nie dotyczy Geralta z Rivii. Biały Wilk jest zdecydowanym wyjątkiem od tej reguły. Wielokrotnie bywał na królewskich dworach czy czarodziejskich balach, zawierając przy tym znajomości z wieloma wpływowymi osobistościami, ale też popadając w konflikty z potężnymi wrogami w postaci czarodziejów, polityków, łowców głów, bandytów czy nawet całych organizacji przestępczych. Organizacji, do których należało mnóstwo ciekawych, wpływowych i potężnych osób, które z ukrycia lub bardziej bezpośrednio niezwykle mocno ingerowały w losy miast, państw czy nawet całego kontynentu. I to właśnie o takich najbardziej wpływowych czy największych organizacjach przestępczych w uniwersum Wiedźmina zamierzam opowiedzieć wam w dzisiejszym filmie. Zapraszam do oglądania. Przed obejrzeniem muszę ostrzec was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina, zarówno książek, jak i gier. Niewiele jest miast, w których podziemny półświatek jest ogarnięty takim chaosem, jaki panował swego czasu przez wiele lat w półświatku przestępczym w Novigradzie, największym mieście północnych królestw. Przez lata, aż do roku mniej więcej tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego, w nowigradzkim półświatku walczyło ze sobą kilka wielkich gangów, agenci wywiadów różnych państw, bankierzy, stróże prawa i wpływowe religijne bojówki. Jako że Novigrad pełni rolę swoistego centrum handlu na północy, dziejący się tam chaos nie działał na jego korzyść, szczególnie stwarzając niebezpieczeństwo rozwijania się w nim wpływów nilfgaardzkich. Na szczęście świadome tej niekorzystnej dla północnych królestw, a w szczególności Redanii sytuacji, był Sigismund Dijkstra, były przywódca redańskich tajnych służb, znany w przestępczym półświatku jako Sigi Reuven. To właśnie on zainicjował powstanie syndykatu, urządzając tajne spotkania z miejskim hierarchą Cyrusem Engelkindem Hemmelfartem oraz bossami czterech największych nowigradzkich gangów: Carlo Varese, znanym jako Tasak, Franciszkiem Bedlamem, znanym jako Król Żebraków, Cyprianem Willeyem, znanym jako Skurwiel Junior oraz Gudrun Bjornsdottir, byłą skelligijską piratką. Początkowo na spotkaniach omawiano i ustalono poszczególne strefy wpływów w mieście, lecz w końcu wszyscy doszli do ostatecznego porozumienia, ustalając swego rodzaju sojusz i współpracę. Głównym celem syndykatu była wzajemna pomoc wszystkich członków między sobą. To znaczy chodzi oczywiście o wzajemną pomoc głównych bossów, a nie osób położonych niżej w hierarchii, gdyż i tak o dokładnym charakterze syndykatu wiedzieli tylko jego założyciele i kilka zaufanych person. A cała ta wzajemna pomoc miała na celu maksymalne powiększenie zysków przywódców syndykatu.
Pozostali członkowie gangów znali jedynie stworzoną przez syndykat tajną walutę oraz ich napisany przez Dijkstrę kodeks. Pewnie zaciekawiła was ta specjalna waluta. Otóż jest nią wykonana ze złota moneta syndykatu z wyrytym na niej napisem Syndykat Niezłamane Ślubowanie. Służyła ona do płacenia za wszelakie zadania lub do wymiany w zamian za jakiś towar i zapłacenie taką monetą przypieczętowuje pomiędzy płacącym a przyjmującym monetę nienaruszalny pakt, którego złamanie prowadzi do zapłacenia najwyższej ceny. I w takim wypadku nawet przywódcy gangów nie są w stanie ochronić takiego delikwenta. Wiadomo, że z syndykatem w jakimś stopniu powiązana była inna duża organizacja, znana jako Salamandra, działająca w branży handlu fistechem. Ponoć sam Dijkstra pomógł Azarowi Javedowi oraz kolejnemu po Hemmelfarcie wysoko postawionemu w kościele Wiecznego Ognia człowiekowi, Jakubowi de Aldersbergowi, ją stworzyć. Działanie Salamandry zostało jednak ostatecznie stłumione przez Geralta z Rivii. Wracając zaś do stricte syndykatu, to jego dowódcy i założyciele podzielili między sobą Novigrad na strefy wpływów i nadal władali własnymi gangami. Franciszek Bedlam, znany jako król żebraków, jest człowiekiem inteligentnym i pragmatycznym. Zarządzał gangiem znanym jako Niepostrzeżeni, do którego należeli głównie przemytnicy, złodzieje, żebracy i prostytutki, a gang czerpał zyski głównie z wyłudzeń i kradzieży. Król żebraków stworzył nawet w Novigradzie coś na zasadzie zamkniętego osiedla, miejsce nazywane Zgniłym Gajem, do którego wejść mogły jedynie osoby znające hasło. W innym wypadku, aby tam wejść, trzeba uiścić drobny datek na rzecz rozwoju osiedla. W Zgniłym Gaju schronienie mogli znaleźć bandyci i żebracy, a także wszelkiej maści odmieńcy prześladowani przez Kościół Wiecznego Ognia, tacy jak czarodzieje, alchemicy czy nieludzie. Ponadto swego czasu król żebraków był również właścicielem burdelu, znajdującego się na terenie Novigradu, zarządzanego przez Madame Louise. Carlo Varese, znany również jako Tasak, to słynny ze swej brutalności, bezwzględny krasnolud zarządzający gangiem składającym się głównie właśnie z krasnoludów, ale też gnomów i niziołków, znanym jako Złotnicy. W przeszłości Tasak był rzeźnikiem, lecz po dostrzeżeniu swego braku oporów przed zabijaniem postanowił zrobić karierę w nowigradzkim półświatku. Po czasie zjednał sobie przychylność innych nieludzi i stworzył własną organizację. Jego ludzie, czy raczej nieludzie, znani są z ćwiartowania swoich przeciwników i rzucania ich na pożarcie rybom do Pontaru. Co ciekawe, mimo to Tasak dla swoich sojuszników był bardzo serdeczny i traktował ich wręcz jak rodzinę. Krasnolud posiadał nawet własnego wyposażonego w zbroję płytową śmiercionośnego dzika o imieniu Szablozębny. Złotnicy kontrolowali głównie obrzeża miasta, a po czasie również port. Cyprian Willey, znany również jako Skurwiel Junior, zarządzał gangiem znanym jako Porąbańcy, którym to w przeszłości rządził ojciec Cypriana, Alonso, znany szerzej jako Skurwiel Senior. Cyprian znany był ze swej bezwzględności i sadystycznych zapędów, co mogło być efektem sposobu, w jaki wychował go ojciec, który był dla syna bezlitosny i często go bił.
W końcu Junior osobiście postanowił zlecić zabójstwo własnego ojca, po czym przejął jego interes. Porąbańcy kontrolowali najbiedniejszą dzielnicę Novigradu, czyli Okrawki, ale też Górne Miasto i działali również w Oxenfurcie, gdzie Junior miał swoją siedzibę. Oprócz tego Cyprian Willey był właścicielem kasyna oraz słynnej nielegalnej areny, na której oprócz ludzi walczyły również zwierzęta i potwory. Oba miejsca były głównymi źródłami dochodów Willeya. Za czasów syndykatu Cyprian nawiązał nawet bliższą współpracę z hierarchą Hemmelfartem, który sprzedawał juniorowi fanatyków Wiecznego Ognia do walki na arenie, pożeranych następnie przez należącą do Cypriana wiwernę o imieniu Szarpi Skrzydło. Jego ludzie znani są z noszenia charakterystycznych masek i makijażu oraz przebierania się za błaznów. Gudrun Bjornsdottir to była skelligijska piratka zarządzająca gangiem znanym jako Poławiacze. Wychowała się na wyspach, gdzie nauczyła się wojaczki i zafascynowała się statkami. Jej ojcem był pirat Bjorn Stormurson, który obiecał córkę bogom w zamian za pomyślność w boju. Z tego powodu Gudrun postanowiła uciec. Wyruszyła w morze, po czym została piratką i kapitanem drakkaru Flyndr. Swego czasu siała postrach na Wielkim Morzu, łupiąc mnóstwo kupieckich statków. W końcu przybiła do portu w Novigradzie, gdzie sprzedała swoje łupy, dzięki czemu stała się bardzo bogata i zapragnęła osiąść w wolnym mieście. Razem ze swą załogą rozkręciła działalność przestępczą, zakładając gang poławiaczy, a jej statek stał się miejscem przechowywania jej skarbu. Poławiacze przejęli kontrolę nad przystanią oraz miejskimi dokami, a także utrzymywali kontakty ze skelligijskimi korsarzami. Co ciekawe, Gudrun słynęła również ze swej nieprzeciętnej urody. Z tego powodu wielu mieszkańców Wolnego Miasta starało się o jej względy. Skelligijska jednak odrzucała wszelkie zaloty, gdyż jej serce należało do Imke, nowigradzkiej prostytutki, w której była zakochana. Cyrus Engelkind Hemmelfart, pełniący funkcję hierarchy Novigradu, posiada wysoką pozycję wśród władców północy, którzy się z nim liczyli. Jest dosłownie przywódcą Kościoła Wiecznego Ognia, coś na wzór papieża. Mimo to hierarcha znany był ze swej żądzy władzy i postępowania niekoniecznie zgodnego z doktryną kultu Wiecznego Ognia. Dlatego też zdecydował się na współpracę z bossami największych nowigradzkich gangów, z którymi dzielił się władzą w mieście. Pomimo że organizacja znana jako Łowcy Czarownic nie posiada jednego głównego przywódcy, część z nich z pewnością była podległa właśnie hierarsze Hemmelfartowi. No i jeszcze Sigismund Dijkstra, znany też jako Sigi Reuven. On z kolei wrócił do Królestw Północy po drugiej wojnie z Nilfgaardem w towarzystwie Isengrima Faoiltiarny oraz Trolla Barta. Najpierw udał się do Oxenfurtu, gdzie pomógł swojej córce, a następnie skierował się do Novigradu, gdzie dzięki swojemu doświadczeniu, kontaktom i pieniądzom założył mafię, kupił łaźnię, która służyła jego nielegalnym interesom i zaczął robić karierę w nowigradzkim półświatku, szybko stając się jedną z najważniejszych person w tej społeczności. Aż w końcu To on zainicjował powstanie syndykatu, tworząc również jego kodeks, a organizacja miała oczywiście w odpowiednim momencie przysłużyć się jego planom odbudowy Redanii. Nie wiadomo, co dokładnie stało się w przyszłości z syndykatem, ale prawdopodobnie upadł. Świadczy o tym brak obecności Gudrun i Poławiaczy w trakcie wydarzeń Wiedźmina trzy Dziki Gon oraz to, że ich tereny, czyli doki oraz przystań, są we władaniu Tasaka i jego złotników. Prawdopodobnie syndykat zostaje zastąpiony Wielką Czwórką, w której skład wchodzą Sigi Reuven, Tasak, Król Żebraków i Cyprian Willey, ale ta też zdaje się rozpadać przez zdradę juniora. Zresztą on sam może zginąć podczas rozgrywki. Oprócz tego życie może stracić również Dijkstra i po jakimś czasie też Tasak. Wielka Czwórka tak czy inaczej w końcu prawdopodobnie upada lub zostaje zastąpiona przez innych nowych przywódców, bo nawet jeśli Dijkstra nie zginie, to i tak może przejąć władzę nad miastem jako kanclerz Redanii. A przynajmniej tak mi się wydaje, bo wątpię, że po przejęciu władzy przez Dijkstrę Novigrad nadal pozostałby wolnym miastem. Ale to już tylko moje domysły. Inną organizacją przestępczą, której działania, podobnie jak syndykatu, odbiły się na wszystkich północnych królestwach, była Salamandra. Jej siedziba znajdowała się z kolei w Temerii, a dokładniej stolicy tego państwa w Wyzimie, gdzie prowadzili najwięcej działań. Została założona przez potężnego zerrikańskiego czarodzieja renegata Azara Javeda na prośbę Jakuba de Aldersberga, wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży, który chciał wykorzystać ową organizację do własnych politycznych celów, a jego ambicje sięgały nawet władzy nad całym kontynentem. Salamandra zajmowała się głównie produkcją i handlem fistechem, a ich najważniejsze laboratoria znajdowały się w wyzimskich kanałach. Bandyci zmuszali tam alchemików do pracy, a nad całą produkcją czuwali bracia Gellert i Roland Blenheim. Oprócz tego owa organizacja czerpała zyski również na wszelkich wymuszeniach i morderstwach. Co ciekawe, oprócz zwykłych oprychów i alchemików, Salamandra zrzeszała również magów, których nauczał sam Azar Javed. Jego pierwszym i najlepszym uczniem był Savolla. Mimo to prawą ręką Zerrikańczyka była osoba niezwiązana w żaden sposób z magią. Najemny morderca ścigany listami gończymi w Redanii, Temerii i Kaedwen o pseudonimie Magister. W pewnym momencie w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym, niedługo po tym jak Biały Wilk w tajemniczych okolicznościach niespodziewanie pojawił się w Dolinie Kaer Morhen, gdzie zaopiekowali się nim przyjaciele, bandyci Salamandry na czele z Azarem Javedem, Magistrem i Savolą zaatakowali wiedźmińską szkołę cechu Wilka i pomimo wielu strat w ludziach i potworach, bo w walce stracili również potężną, stworzoną przez Javeda przerazę, wykradli z wiedźmińskiego laboratorium tamtejsze tajemnice dotyczące przeprowadzania wiedźmińskich mutacji, a Magister zdążył jeszcze zabić pewnego kandydata na wiedźmina imieniem Leo. Tajemnice posłużyły im do kolejnego niecnego procederu zleconego przez samego mistrza zakonu Płonącej Róży, Jakuba de Aldersberga. Mianowicie obrał on sobie za cel stworzenie armii bezwolnych, posłusznych i śmiertelnie niebezpiecznych mutantów, do czego owe wiedźmińskie tajemnice miały mu się właśnie przydać. Zerrikańskiemu czarodziejowi udało się sprostać zadaniu. Stopniowo produkował on coraz doskonalsze mutanty, zaczynając od tworzenia potworów i mutacji zwierząt. Stworzył przerazę, zmutowane ogary, śmiercionośnego kościeja i w końcu zmutował nawet ludzi, między innymi rycerzy zakonu Płonącej Róży, tworząc armię, za pomocą której wielki mistrz próbował przejąć władzę w Wyzimie. Przeszkodził mu w tym jednak Geralt z Rivii, likwidując wcześniej osobiście Azara Javeda i przykładając się istotnie do śmierci magistra. W ten sposób działalność Salamandry została oficjalnie zakończona, choć jeszcze przez jakiś czas niedobitki próbowały działać na rynku handlu fisstechem. Co ciekawe, jeszcze w czasach działalności Salamandry owa organizacja była wykorzystywana przez takie osoby jak król Radowid, a z kolei sama organizacja współpracowała nawet z córką Foltesta, królewną Addą. Odcisnęli więc oni spore piętno na Królestwach Północy. Nie da się ukryć, że organizacją przestępczą mającą swego czasu niezwykle istotny wpływ na Królestwa Północy, a nawet cały wiedźmiński kontynent, byli królobójcy. W jej skład wchodzili wiedźmini ze szkoły cechu żmii, a powołał ją sam cesarz Nilfgaardu Emhyr var Emreis. Jej celem było sianie zamętu w północnych królestwach, między innymi poprzez morderstwa tamtejszych władców, jak zresztą podpowiada nazwa organizacji. W nagrodę Emhyr obiecał wiedźminom, że odbuduje ich znajdującą się w Nilfgaardzie szkołę cechu żmii. Niewielka grupa królobójców, gdyż znamy ich zaledwie czterech członków, okazała się jednak działać niezwykle profesjonalnie i skutecznie, gdyż udało im się zabić dwóch króli z trzech, na których zamachy zaplanowali. Świadczy to o niezwykłej skuteczności, bo przecież królowie najpotężniejszych północnych państw są prawdopodobnie najpilniej strzeżonymi osobami w tym regionie. Ponadto byli w stanie wykorzystać do własnych celów i następnie przechytrzyć Scoia'tael pod wodzą Iorwetha, czy nawet Lożę Czarodziejek. Mimo to, w zależności od decyzji Geralta, wszyscy królobójcy zginęli lub zginęła ich zdecydowana większość, za wyjątkiem Leto z Gulety. Ich pierwszym celem był król Temerii Foltest. Zamach na niego jednak się nie powiódł, gdyż udaremnił go wiedźmin Geralt z Rivii, który odbierał akurat od króla nagrodę za pomoc w pokonaniu Jakuba de Aldersberga. W wyniku nieudanego zamachu z rąk Białego Wilka zginął jeden z czterech królobójców z wiedźmińskiej szkoły cechu żmii o nieznanym imieniu. Kolejnym celem zabójców królów okazał się król Aedirn Demavend, którego to Leto z Gulety zabił dzięki pomocy Loży Czarodziejek. Następnie ten sam wiedźmin dokonał w końcu skutecznego zamachu na Foltesta, który powiódł się pomimo tego, że król chroniony był przez samego Geralta z Rivii. Tym razem w zamachu pomogli mu Scoia'tael Iorwetha i jako że udało mu się uciec niepostrzeżenie, to Geralt z Rivii został oskarżony o zabójstwo Foltesta, czym królobójcy wzniecili na północy jeszcze większy zamęt. Następnie wiedźmini o imionach Serit i Jegan podjęli się zamachu na króla Kaedwen, Henselta, lecz nie powiódł im się on, a obaj wiedźmini zginęli. Mimo to Henselt niedługo później i tak może zginąć, zabity przez Vernona Roche'a. Po udanej serii zabójstw królobójcy zostali ostatecznie oszukani przez cesarza, który wyznaczył nagrodę za głowę Leto z Gulety, jeśli ten przeżył konfrontację z Geraltem.
Inną popularną swego czasu w niektórych miejscach, lecz mniejszą organizacją przestępczą była Hanza, znana jako Szczury. Grupa powstała około roku tysiąc dwieście sześćdziesiątego szóstego w jednej z osad w będącym prowincją Nilfgaardu państwie Geso. Należało do niej sześć osób, które poznały się w jednej z wiosek podczas obchodów święta Lammas, gdzie połączyły ich podobne charakterystyczne, acz nietypowe stroje oraz zamiłowanie do koni. Założyli Hanzę, w skład której wchodzili herszt grupy dezerter, człowiek o imieniu Giselher, jego kochanka, wygnana przez swój lud elfka Iskra, wywodząca się z bogatej szlacheckiej rodziny kobieta o imieniu Mistle, człowiek o imieniu Asse, który swego czasu uratował życie Mistle, Nilfgaardczyk Riff oraz mężczyzna o imieniu Kylake. Ten ostatni w pewnym momencie został schwytany przez inny gang znany jako Nissirowie, a Ciri schwytali łowcy niewolników. W końcu doszło do spotkania obu grup, w trakcie którego Ciri pomogła uwolnić się związanemu Kylejowi, a chwilę później ruszyły mu na pomoc szczury, które, będące pod wrażeniem umiejętności walki Ciri i wdzięczne za pomoc ich kompanowi, pomogły jej uciec i zabrali ją na noc do jednej ze swoich kryjówek. Ostatecznie, po wielu dyskusjach pomiędzy członkami Hanzy, szczury postanowiły przyjąć ją do siebie jako siódmego członka i grupa zaczęła nazywać się Falcon. Szczury zajmowały się głównie napadaniem na karawany, grabieniem kupców i zabijaniem dla rozrywki. Początkowo lokalne władze nie obawiały się ich za bardzo, do czasu aż okazało się, że działania szczurów, oprócz tego, że są chaotyczne, są jednocześnie dosyć sprytne. Otóż nie zależało im na bogactwie i wszystko, co udało im się zrabować, wydawali na ubrania oraz broń, a także rozdawali lokalnej ludności. Dzięki temu prosty lud ich chronił, pomagając im się ukryć, nie wyjawiając strażnikom, gdzie się znajdują, a nawet okłamując ich co do kierunku, w którym się udali. Szczury były więc nieuchwytne, dopóki zlecenia na ową Hanzę nie otrzymał słynny łowca głów Leo Bonhart. Gdy członkowie Hanzy się o tym dowiedzieli, byli na tyle lekkomyślni, że uważali, iż uda im się pokonać Bonharta i sami postanowili się do niego udać, by stawić mu czoło. Nim to się jednak stało, grupę opuściła Ciri, która zapragnęła wrócić do swojej ojczyzny, odzyskać tron. Bonhart zastawił na nich pułapkę i zabił wszystkie szczury, a następnie poodcinał im głowy. Gdy Ciri dowiedziała się o zasadzce, udała się do wioski, w której Bonhart czekał na szczury, ale niestety nie zdążyła im pomóc i została złapana przez łowcę nagród żywcem. W ten sposób szczury zakończyły swoją działalność. Może i nie była to jakaś wielka i sławna na cały świat organizacja, ale zapewne nie do końca świadomie wpłynęli oni na losy świata, pomagając Ciri i odciskając się w pewien sposób na jej psychice. Ostatnią organizacją przestępczą, o której chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, byli znani w Królestwach Północy bracia Michelet. Grupa składała się z czterech braci o nazwisku Michelet, którzy byli zawodowymi mordercami do wynajęcia. Ich przywódcą był jeden z braci o imieniu Toublanc, który dzięki temu, że jako jedyny uczęszczał w młodości do szkoły świątynnej, potrafił czytać i pisać. Dlatego też to on negocjował umowy i generalnie rozmawiał ze zleceniodawcami o interesach.
Mimo to w walce niczym nie ustępował swojemu rodzeństwu. Wiadomo, że był mordercą od czternastego roku życia. Pozostali bracia, czyli Rizzi, Flavius oraz Lodovico, zajmowali się samą walką, a ta wychodziła im nadzwyczaj dobrze. Wszyscy czterej byli bardzo doświadczeni i zgrani ze sobą. W pewnym momencie zostali wynajęci przez Rinsa, który zlecił im zabójstwo Geralta z Rivii, choć nie powiedział im, z kim będą mieli do czynienia. Poinformował ich, że to zlecenie na zwykłego człowieka. Bracia stoczyli z Wiedźminem walkę w Oxenfurcie, która była dla Geralta niezwykle ciężka. Zgrani bracia atakowali go parami z dwóch stron, a Biały Wilk pomimo zażycia przed walką wielu eliksirów, skończył tą walkę ciężko ranny. Zresztą doskonale pamiętam te sceny z książki, bo były to chyba jedne z moich ulubionych w całej sadze i być może był to nawet, według mnie, najlepszy opis walki w serii. Geraltowi udało się unieszkodliwić braci, a Filippa Eilhart pod sam koniec walki zabiła sztyletem Tublanka, czyli jedynego piśmiennego z braci. W ten sposób zakończyła się działalność owej mini organizacji przestępczej. Na wieść o śmierci braci Michelet ponoć wielu Redańczyków odetchnęło z ulgą, a w Oxenfurcie można nawet było odebrać sporą nagrodę za ich głowy. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Koniecznie napiszcie, która z organizacji, o których dzisiaj opowiadałem, najbardziej was zainteresowała. Oprócz tego zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Facebooka i TikToka. Na razie.